Cały Twój. Rekolekcje z ikoną i regułą świętego Benedykta. Dzień 13. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Przenajświętszy, którego kocham z całej duszy mojej i uwielbiam. Oświecaj mnie, wzmacniaj mnie, kieruj mną, pokrzepiaj mnie, pocieszaj mnie. Obiecuję poddać się wszystkiemu, co mnie spotka z Twojej woli. Obiecuję przyjąć wszystko, co pragniesz, aby mnie spotkało. Duchu Przenajświętszy, obdarz świat cały i mnie swoim pokojem. Amen. Rozważania o Maryi. Wielkość miłości Maryi do nas. Ponieważ Maryja jest naszą matką, możemy sobie wyobrazić, jak bardzo nas kocha. Miłość rodziców ku dzieciom jest miłością naturalną. Dlatego też, jak zauważa święty Tomasz, Bóg wprawdzie nakazał dzieciom miłować rodziców, ale rodziców nie zobowiązał żadnym wyraźnym przepisem do miłowania swych dzieci. Miłość bowiem ku potomstwu jest tak głęboko wszczepiona w naturę, że nawet najdziksze zwierzęta, mówi święty Ambroży, muszą kochać swe młode. Opowiadają przyrodnicy, że tygrys, kiedy usłyszy głos swych szczeniąt złowionych przez myśliwych, gotowe są nawet rzucić się w morze i płynąć za okrętem, aby je odnaleźć. Jeśli więc zdaje się mówić nasza najukochańsza Matka Maryja, nawet dzikie zwierzęta nie mogą zapomnieć o swym potomstwie, to jakże ja mogłabym przestać miłować me ukochane dzieci? Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Chociażby więc znalazła się taka matka, dodaje, która by zapomniała o swym potomstwie, niemożliwe jest, bym ja przestała miłować jakąś duszę będącą mym dzieckiem.
Wprawdzie Maryja nie jest naszą matką według ciała, jak wcześniej powiedziałem, ale jest matką według prawa miłości. Właśnie jej miłość ku nam czyni ją naszą matką. Dlatego szczyci się, mówi pewien pisarz, że jest matką pięknej miłości, bo cała tchnie miłością ku nam, swym przybranym dzieciom. Któż jednak mógłby wyrazić tę miłość, jaką żywi Maryja ku nam biednym? Rozważmy przyczynę tej miłości, bo w ten sposób lepiej poznamy, jak bardzo nas kocha ta dobra matka. Pierwszą przyczyną wielkiej miłości, jaką Maryja żywi ku ludziom, jest jej wielka miłość ku Bogu. Miłość ku Bogu i ku bliźniemu, jak pisze święty Jan, zawarte są w jednym przykazaniu. Takie zaś mamy od Niego przykazanie, aby ten, kto miłuje Boga, miłował też i brata swego. Stąd im większa jest miłość ku Bogu, tym większa jest i miłość bliźniego. Czegoż nie uczynili święci z miłości do bliźniego? Pobudką zaś do tych dzieł miłosierdzia była ich wielka miłość ku Bogu. Dla dobra bliźniego poświęcali wolność, a nawet i życie. Proszę przeczytać, co zdziałał święty Franciszek Ksawery w Indiach. Aby ratować dusze tamtejszych ludów, wspinał się na wysokie góry i narażał się na tysiące niebezpieczeństw, a wszystko to czynił jedynie w tym celu, by się dostać do jaskiń, w których mieszkali ubodzy ludzie. A dotarwszy do nich, pragnął pomóc im poznać Boga. A czegoż nie czynił święty Franciszek Salezy, żeby nawrócić heretyków w prowincji Chablais? Codziennie przez cały rok pokonywał rzekę, pełzając po wąziutkiej kładce, nierzadko pokrytej lodem, aby się tylko przedostać na drugi brzeg i głosić tam kazania. Święty Paulin nawet sam oddał się w niewolę, aby w ten sposób uwolnić syna pewnej ubogiej wdowy. Zaś święty Fidelus, żeby pozyskać dla Boga heretyków, uradował się nawet z tego, że podczas kazania odebrano mu życie. Takich to dzieł dokonywali święci z miłości ku bliźniemu, bo w ich sercach pałała wielka miłość ku Bogu. Któż jednak kocha Boga bardziej niż Maryja? Ona przecież bardziej miłowała Boga od pierwszej chwili swego istnienia niż wszyscy aniołowie i wszyscy święci podczas całego swego życia. W porównaniu z jej miłością żar serafinów jest tylko chłodnym wietrzykiem wieczornym. A ponieważ żaden z duchów błogosławionych nie miłuje Boga więcej niż Maryja, dlatego nie ma i nie może być nikogo po Bogu, kto by nas więcej miłował niż ta najukochańsza matka.
A jeśli nawet złączylibyśmy miłość wszystkich matek ku dzieciom, oblubieńców ku narzeczonym, wszystkich świętych i aniołów ku ich czcicielom, to taka miłość nie dorównywałaby jeszcze tej miłości, jaką ma Maryja ku jednej duszy. Ojciec Nierberg powiada, że miłość wszystkich matek ku dzieciom jest tylko cieniem w porównaniu z miłością Maryi do każdego z nas. Ona sama więcej nas miłuje niż wszyscy aniołowie i święci. Maryja tak gorąco nas miłuje również dlatego, że zostaliśmy jej powierzeni przez Jezusa przed samą Jego śmiercią, jako jej umiłowane dzieci. Niewiasto, oto Syn Twój. Tymi słowami, jak już wspomniałem, objął Jezus w osobie ucznia Jana wszystkich ludzi. Były to ostatnie Jego słowa do matki. A właśnie ostatnie polecenia, jakie nam przed swoją śmiercią przekazują osoby ukochane, są zbyt drogie, żeby o nich można było zapomnieć. Maryja kocha nas jak swoje dzieci także dlatego, że zdobyła nas za cenę wielu cierpień. Matki zazwyczaj bardziej kochają te dzieci, dla których poniosą więcej trudów. Otóż my jesteśmy tymi samymi dziećmi, którym Maryja wyjednała życie łaski, ponieważ w swojej niezmiernej boleści ofiarowała dobrowolnie na śmierć tak drogie jej życie Jezusa i zgodziła się na to, aby własnymi oczyma patrzeć na Jego bolesne konanie. Ta wielka ofiara Maryi zrodziła nas wówczas do życia łaski. Jesteśmy więc jej najdroższymi dziećmi, bo wiele cierpień ją kosztowaliśmy. Mówi Pismo Święte o Ojcu Przedwiecznym, że z miłości ku ludziom wydał na śmierć własnego Syna. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Podobnie można mówić o Maryi, powiada święty Bonaventura. Tak nas Maryja umiłowała, że Syna swego jednorodzonego dała. Kiedy to uczyniła? Wtedy, mówi ojciec Nierberg, wydała go za nas po raz pierwszy, kiedy pozwoliła mu wydać się na śmierć. Następnie, gdy nie broniła go przed sędziami, kiedy inni, czy to z nienawiści, czy z bojaźni, nie chcieli się tego podjąć. A mogła to uczynić i możemy przypuszczać, że słowa tak mądrej i kochającej matki zrobiły wielkie wrażenie na Piłacie i może nie skazałby na śmierć tego, którego poznawszy sam uznał za niewinnego. Ale Maryja nie chciała w obronie syna powiedzieć ani jednego słowa, by nie przeszkodzić śmierci, od której zależało nasze zbawienie. Wydawała go wreszcie za nas milion razy u stóp krzyża w owych 3 godzinach, kiedy była obecna przy jego śmierci. Wtedy właśnie z ogromnej boleści i miłości ku nam ofiarowywała za nas jego życie. Jakżeż wdzięczni powinniśmy być Maryi za ten akt tak wielkiej miłości, za ten akt bolesnej ofiary, jaką uczyniła z życia swego Syna, aby nam wszystkim wyjednać zbawienie. Hojnie wynagrodził go Bóg Abrahamowi za ofiarę, jaką chciał uczynić za Izaaka. A my cóż możemy uczynić dla Maryi za jej ofiarę z życia Jezusa, Syna Bożego, o wiele szlachetniejszego niż syn Abrahama? Ta miłość Maryi, upomina nas święty Bonaventura, zobowiązuje nas do wielkiej do niej miłości, bo ona więcej nas umiłowała niż ktokolwiek inny. Dała nam bowiem swego jednorodzonego Syna, którego bardziej kochała niż siebie samą. Z tego płynie następna przyczyna miłości Maryi ku nam. Ona jest świadoma, że zostaliśmy nabyci za cenę śmierci Pana Jezusa. Gdyby jakaś matka wiedziała, że niewolnik został wykupiony przez jej ukochanego syna za cenę 20-letniej ciężkiej niewoli, to czyż nawet tylko ze względu na to nie szanowałaby tego niewolnika? Otóż Maryja wie dobrze, że syn jej tylko w tym celu przyszedł na ziemię, by zbawić nas, nieszczęśliwych, jak sam powiedział. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. A żeby nas zbawić, postanowił złożyć w ofierze swe życie, stawszy się posłuszna aż do śmierci. Jeśli by więc Maryja mało nas miłowała, dałaby dowód na to, że mało ceni sobie krew Syna, która jest przecież ceną naszego zbawienia. Ponieważ Pan Jezus odkupił wszystkich ludzi, dlatego Maryja wszystkich kocha i obsypuje łaskami. Święty Jan widział ją przyobleczoną w słońce. Potem wielki znak ukazał się na niebie, niewiasta obleczona w słońce. Przedstawiona jest jako przyobleczona w słońce, ponieważ tak jak nie ma na ziemi nikogo, kto by się mógł ukryć przed działaniem słońca, tak też nie ma takiego człowieka, którego by Maryja nie miłowała. Święty Antoni zapytuje, któż ktokolwiek może pojąć tę troskę, jaką ta ukochana matka otacza każdego z nas. Wszystkim ofiaruje i rozdziela swe miłosierdzie. Pragnie bowiem i chce zbawienia wszystkich i współdziała zbawieniu wszystkich. Potwierdza to święty Bernard. Nie ma wątpliwości, mówi, że troszczy się ona o cały rodzaj ludzki.
A pobożny Bernardyn z Burstis dodaje, że Maryja bardziej pragnie świadczyć nam dobrodziejstwa, aniżeli my je pragniemy otrzymać. Dlatego święty Albert Wielki stosuje do Maryi następujące słowa mądrości. Uprzedza bowiem tych, co jej pragną, wpierw dając się im poznać. Taka jest miłość tej matki ku nam, mówi Ryszard. A gdy tylko zobaczy nas w potrzebie, zaraz spieszy z pomocą. Jeśli więc Maryja jest tak dobra dla wszystkich, nawet dla niewdzięcznych i oziębłych, którzy ją mało kochają i rzadko się do niej uciekają, to ileż bardziej kocha tych, którzy ją miłują i często jej wzywają. Ci łatwo ją dostrzegą, którzy ją miłują, i ci ją znajdą, którzy jej szukają. O jak łatwo znajdzie Maryję ten, dodaje święty Albert Wielki, kto ją kocha i to pełną mi litości i miłości. Tych kocham, którzy mnie kochają. Poświadcza tymi słowami, że nie może nie kochać swych dzieci. A chociaż ta najukochańsza Pani kocha wszystkich ludzi jak swoje dzieci, to przecież umie rozpoznać i wyróżnić w miłości tych, którzy ją kochają serdeczniej. Tak twierdzi święty Bernard. A pewien opat mówi, że Maryja nie tylko kocha, ale nawet służy swym czcicielom. Kroniki zakonu dominikańskiego opowiadają, że brat Leonard miał zwyczaj 200 razy na dzień polecać się tej Matce Miłosierdzia. Kiedy już był bliski śmierci, ukazała mu się dziwnie piękna królowa i tak mu rzekła: Leonardzie, czy chcesz umrzeć i przyjść do mego syna i do mnie? Któż ty jesteś? Zapytał ją. Jestem, odpowiedziała dziewica, Matką Miłosierdzia. Tyle razy mnie wzywałeś, więc przyszłam teraz po ciebie. Chodźmy do nieba. Umarł tego samego dnia i, jak ufamy, poszedł za Maryją do wiecznego szczęścia. O Maryjo najsłodsza, szczęśliwy ten, kto cię kocha. Święty Jan Berchmans z Towarzystwa Jezusowego miał zwyczaj mawiać: jeśli miłuję Maryję, jestem pewny swego wytrwania i wybłagam u Boga wszystko, czego tylko pragnę. Dlatego ciągle odnawiał i powtarzał często takie postanowienie. Chcę kochać Maryję, chcę kochać Maryję. Jakże ta dobra matka przewyższa w miłości wszystkie swoje dzieci. Chociażby ją kochały, ile tylko mogą, to przecież Maryja jeszcze więcej je miłuje, mówi święty Ignacy Męczennik.
Ona i tak przewyższy nas w miłości, nawet gdybyśmy ją kochali tak bardzo jak święty Stanisław Kostka, który Maryję, swoją drogą matkę, miłował z taką czułością, że każdego, z kim tylko rozmawiał, zapalał do kochania jej. Wynajdywał nawet na jej cześć ciągle nowe wezwania i tytuły. Nie rozpoczynał żadnej czynności, zanim nie poprosił Maryi o błogosławieństwo przed jakimś jej obrazem. Jeśli odmawiał brewiarz, różaniec albo inne modlitwy, czynił to z taką czułością i zaangażowaniem, jakby rozmawiał z Maryją twarzą w twarz. Gdy słyszał śpiew antyfony Salve Regina, jego serce i nawet oblicze pałały miłością. Zapytany przez jednego z ojców jezuitów, z którym szedł nawiedzać pewien obraz Przenajświętszej Panny, czy bardzo kocha Maryję, odpowiedział: Ojcze, czy mogę więcej powiedzieć nad to, że ona jest moją matką? Opowiada ów ojciec i wyrzekł te słowa z taką czułością w głosie i w oczach, że wydawała się już nie człowiekiem, lecz aniołem mówiącym o miłości do Maryi. I chociażby słudzy Maryi uczynili wszystko, co tylko może uczynić kochający dla swej ukochanej, chcąc jej okazać, jak ją miłuje, to nigdy nie potrafią jej tak miłować, jak ona ich kocha. Wiem, pani moja, woła święty Piotr Damiani, że spośród tych, co cię kochają, ty najwięcej miłujesz i że miłości twojej żadna inna miłość przewyższyć nie może. Słusznie więc woła święty Bonaventura. Szczęśliwi ci, którzy wiernie służą Maryi, błogosławieni, którzy kochają tę najmiłościwszą matkę. Ta wielka królowa nie dozwoli, aby słudzy przewyższyli ją kiedykolwiek w miłości. Maryja naśladuje w tym samym naszego ukochanego Odkupiciela Jezusa i w dwojnasób odpłaca się łaskami i dobrodziejstwami tym, którzy ją miłują. Dlatego i ja zawołam za świętym Anselmem, pałającym miłością do Jezusa i Maryi. O ukochany mój Zbawicielu, Panie Jezu, o droga Matko moja Maryjo, niech serce me zawsze płonie dla Was i niech dusza moja wyniszczy się cała z miłości ku Wam, ponieważ jednak, o Jezu i Maryjo, nie mogę Was miłować bez Waszej pomocy, dajcie mi proszę nie dla moich, lecz dla Waszych zasług tę łaskę, bym Was tak miłował, jak tego jesteście godni. O Boże, który tak kochasz ludzi, Ty, który oddałeś swe życie nawet za nieprzyjaciół, czyż mógłbyś odmówić komukolwiek temu, kto prosi o łaskę miłowania Ciebie i Matki Twojej?
Przykład. Opowiada ojciec Aurema, że pewna uboga pasterka tak kochała Maryję, że za największą rozkosz poczytywała sobie nawiedzanie kapliczki Matki Bożej zbudowanej na górze oraz modlitwę w jej zaciszu. Owieczki pasły się wtedy same, a ona rozmawiała ze swą drogą matką i oddawała jej swe hołdy. Ponieważ zaś Maryja w tej kapliczce nie miała żadnych ozdób, pasterka zrobiła dla niej własnymi rękami płaszcz, a z polnych kwiatów uwiła wianek. Następnie wspięła się na ołtarz i włożyła go na głowę figury, mówiąc: Matko moja, pragnęłabym włożyć ci na skronie koronę ze złota i pereł, ale jestem tak uboga. Przyjmij więc ten skromny wianuszek z kwiatów i weź go w dowód miłości, jaką ku tobie pałam. W ten sposób starała się ta pobożna dziewczynka służyć i oddawać cześć swej ukochanej Pani. Zobaczmy teraz, jak dobra matka odwzajemniła swej córce jej nawiedzenia i miłość. Pasterka po pewnym czasie zachorowała i była bardzo bliska śmierci. Otóż zdarzyło się, że dwóch zakonników przechodziło przez tę okolicę, a zmęczeni podróżą usiedli pod drzewem, aby nieco wypocząć. Jeden zasnął, a drugi czuwał, ale obaj mieli to samo widzenie. Ujrzeli orszak prześlicznych dziewic, a wśród nich jedną, która przewyższała wszystkie inne pięknością i majestatem. Do niej zwrócił się jeden z owych zakonników i zapytał: Pani, kto ty jesteś i dokąd idziesz? Jestem, odpowiedziała, Matką Bożą i idę za tymi świętymi dziewicami odwiedzić w pobliskiej wiosce pewną umierającą pasterkę, która mnie często nawiedzała. To powiedziawszy, znikła, a obaj poczciwi zakonnicy zawołali: Chodźmy i my do niej. Udali się więc w drogę, a odnalazłszy ubogą chatę, w której leżała na słomie umierająca dziewczynka, weszli do wnętrza i pozdrowili ją. A ona tak się do nich odezwała: Bracia moi, proście Boga, żeby wam pozwolił zobaczyć orszak, jaki mnie otacza. Uklękli zaraz i ujrzeli Maryję stojącą przy chorej z koroną w ręku i pocieszającą ją miłościwie. Wówczas owe święte dziewice zaczęły śpiewać, a podczas ich słodkiego pienia błogosławiona dusza opuściła ciało. Maryja włożyła umierającej na głowę koronę i wzięła jej duszę ze sobą do nieba.
Modlitwa. Wołam do Ciebie wraz ze świętym Bonawenturą, Przenajświętsza Panno, która miłością i łaskami porywasz serca swoich sług, porwij i moje biedne serce, pragnące bardzo Cię miłować. Matko moja, Twoja piękność zachwyciła serce samego Boga i sprowadziła Go z nieba do Twego łona. A ja nie miałbym Cię miłować? O nie, odpowiadam Ci słowami innego Twego ukochanego syna, Jana Berchmansa, jezuity. Nie spocznę, dopóki nie będę miał pewności, że Cię kocham stale i serdecznie, Matko moja. Tyś mnie tak czule umiłowała jeszcze wtedy, kiedy tak niewdzięczny byłem wobec Ciebie. A cóż by stało się ze mną, gdybyś Ty, o Matko, mnie nie ukochała i nie wyjednała mi tylu dobrodziejstw? Jeśli więc tak mnie miłowałaś wtedy, gdy ja Cię nie kochałem, to czyż nie większą powinienem mieć ufność w Twoją dobroć teraz, gdy Cię miłuję? Kocham Cię, o Matko moja, i chciałbym mieć serce, które kochałoby Cię za tych wszystkich nieszczęsnych, co Cię nie miłują. Chciałbym mieć język zdolny wychwalać Cię tysiącami języków, aby głosić wszystkim Twoją wielkość, świętość, miłosierdzie i miłość, jaką otaczasz tych, którzy Cię kochają. Gdybym posiadł bogactwa, chciałbym się nimi posłużyć na Twoją większą chwałę. Gdybym miał poddanych, pragnąłbym ich wszystkich natchnąć miłością ku Tobie. Chciałbym wreszcie, gdyby taka była potrzeba, oddać nawet życie dla Ciebie i dla Twojej chwały. Kocham Cię, Matko moja, ale równocześnie lękam się, czy moja miłość do Ciebie jest prawdziwa. Słyszałem bowiem, że miłość upodabnia do siebie tych, którzy się kochają, a ja widzę, jak jestem do Ciebie niepodobny i to jest znakiem, że Cię jeszcze nie miłuję. Tyś taka czysta, a ja tak zmysłowy. Tyś taka pokorna, a ja tak pyszny. Tyś tak święta, a ja tak grzeszny. Ale jeśli mnie kochasz, Maryjo, powinnaś mnie uczynić podobnym do Ciebie. Masz przecież moc przemiany serc. Weź zatem moje serce i przemień mnie. Okaż światu, co możesz uczynić dla swoich czcicieli. Uczyń mnie świętym, uczyń mnie godnym swym dzieckiem. Tego się spodziewam i tak niech się stanie.
Lektura duchowa. Stosunek do osób starszych. Rozwój demograficzny nowoczesnych społeczeństw wyraźnie dowodzi, że zwiększa się liczba osób starszych, co spowoduje, że systemy socjalne staną się niewydolne. Dotychczas obowiązywał powszechnie pogląd, że społeczeństwo wypełnia swój obowiązek względem osób starszych, jeżeli zapewnia im na starość pieniądze, pomieszczenia mieszkalne i opiekę. Istnieje obawa, że w bliskiej przyszłości to zadanie nie będzie mogło być realizowane, ponieważ liczba emerytów i rencistów szybko rośnie, podczas gdy dorastające roczniki są o połowę mniej liczne i nie będą mogły w wystarczający sposób finansować państwowego systemu socjalnego. Państwo, które dbało tylko o materialną stronę zabezpieczenia, na starość znalazło się w pułapce. Brakuje mu pieniędzy. Zmiany organizacyjne nie wystarczą. Opieka socjalna zorganizowana przez instytucje państwowe i charytatywne, której założenia były przecież słuszne, nie zapewniła osobom przebywających w takich ośrodkach troskliwej opieki. Zdarzyło się, że pensjonariusze byli traktowani bezdusznie, a nawet okrutnie. Gdyby teraz receptą na złą sytuację i brak finansów miała być jedynie jeszcze większa racjonalizacja zarządzania i bardziej efektywne metody opieki, to efekty mogą być znacznie gorsze. Konieczna jest zmiana myślenia. Być może obecny kryzys będzie miał też pozytywną stronę i doprowadzi do zmiany sposobu myślenia. Nowoczesne społeczeństwa stworzyły dziwny obraz człowieka, w którym jego wartość kończy się wtedy, kiedy przestaje on być produktywny. Wtedy też zaczyna się czas usuwania go ze społeczeństwa. Nie dostrzega się, że człowiek stary w dalszym ciągu się rozwija i dopiero w momencie śmierci proces ten się kończy. Święty Benedykt wskazuje właściwą drogę w postępowaniu z ludźmi starymi. Należy im okazać cześć, a więc uznać, że są oni ważną częścią naszego społeczeństwa. Ich duchowy udział w życiu, opierający się na kilkudziesięcioletnim doświadczeniu, jest dobrem, z którego korzystają wszyscy ludzie. Dlatego ich zdolności należy włączyć do nowego systemu społecznego, uznającego wartości duchowe, aby poprzez społeczne zaangażowanie osób starszych społeczeństwo mogło korzystać z ich doświadczenia dla dobra wszystkich.
Ćwiczenie. Zaprojektuj swoje własne duchowe zabezpieczenie na starość. Zaplanuj swoje życie tak, żebyś również w późnej starości żył owocnie i twórczo. Modlitwa na zakończenie dnia. Po Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.